Witam wszystkich, LuckyAquarium. Dziś chciałem Wam pokazać, co się ostatnio dzieje u mnie w baniaku. I dzieje się niewiele, to znaczy już niewiele. Słuchajcie, jakieś 2 tygodnie temu miałem napad chyba, znaczy chyba 2 tygodnie temu, napad miałem na pewno. Napad, ale nie z bronią w ręku, tylko z glonami. Opanowały mi to akwarium glony dziwne. Glony, których nie znam, których nie widziałem wcześniej i aż teraz żałuję, że nie porobiłem lepszych zdjęć, żeby je chociażby do filmu wkleić, ale tych glonów już za bardzo nie ma. Ja może tutaj gdzieś jeszcze na zbliżeniu znajdę, a może tu będzie coś widać. No, to nie wygląda tak, jak wyglądało, chociaż no mniej więcej. Coś takiego jak sinica, ale dziwna, bo to robią się z tego takie paseczki. Te paseczki potem nawet jak już ich dość urośnie, to się potrafią łączyć ze sobą, robiąc takie prawie że konstrukcje przypominające szkielety koralowców. Naprawdę syf był straszny, bo cała blyksa była w tym pokryta. Generalnie wszystkie rośliny, wszystkie bez wyjątku. To się po jakimś czasie odrywało od roślin, to pływało na powierzchni, przyklejało się do szyby przy tafli wody. Naprawdę masakra straszna. Dosyć byłem zajęty ostatnio, więc nie miałem czasu się zająć filmem, żeby coś z tego nagrać i pokazać. Szczerze mówiąc, nie miałem też zbytnio czasu, żeby się tymi glonami zająć. Ale co ja zrobiłem? Słuchajcie, no nie zrobiłem znowu nic. Glony przyszły, ja praktycznie nie zmieniłem nic. To samo światło, chociaż kurczę, wiecie co, może to nie jest takie nic. Ale tak, to zacznijmy od początku. Glony wyszły, nie znalazłem takich glonów nigdzie w necie, nie wiem co to jest do dzisiaj. W świetle zmieniła się jedna świetlówka, z tej takiej 6,5 tysiąca kelwinów świetlówki, no teraz żebym nie zapomniał, Diversy chyba to była, nie Diversy, Arkadia, o. To była firma Arkadia. Tą świetlówkę wywaliłem, wstawiłem świetlówkę Osram zwykłą 6,5 tysiąca kelwinów. To jedna zmiana. Zmieniłem trochę podejście do nawożenia za namową Mokrych Łapsk i nawożę podobnie do niego, z tą różnicą, że ja mierzę, robię pomiary przed podmianką, pomiary parametrów wody i zawartości pierwiastków różnych. Potem sobie liczę, ile tej wody podmieniam i tyle tego, co wylałem, dolewam. Znaczy dolewam do stosunku 10, 1, 20 NPK.
Więc światło, nawożenie, nawożenie wiele się zmieniło, bo też do tych wartości wcześniej dożyłem, ale nie dozuję już nawozów codziennie. Tylko po podmiance po prostu wlewam mineralizator, wlewam nawozy, tak żeby wyrównać do tego poziomu, jaki chcę i powinien tutaj teoretycznie być. I tak to zostawiam. Miało być jeszcze przy tym nawożeniu bardzo dużo makro. Wróć, bardzo dużo mikro. I z racji tego, że pompa już moja nie działa w ogóle, znaczy w sensie nie działa, jej nie używam. O. Ona działa, jest sprawna, ale ja jej nie używam. Mikro, no niestety no mój reżim i dozowanie ręczne codzienne to naprawdę szlak trafia bardzo szybko. I tak było coś dolewane, było nie wlewane i coś dolewane znowu. I tak to nie miało rąk i nóg, więc stwierdziłem, że ja nie będę lał tego mikro, a co? A kto mi co zrobi? Więc mikro już od ponad tygodnia nie jest lane i odkąd przestałem lać mikro, te glony zaczęły odchodzić. To może być całkowity przypadek. Naprawdę, ja jestem tego świadomy, że to mógł być przypadek, tu się mogło coś innego zmienić. Mocno bym się zdziwił, gdyby brak mikro wpływał na pozbycie się tych glonów. Ale no po prostu takie rzeczy się u mnie zmieniały i takie są. Słuchajcie, no rośliny wyglądają całkiem dobrze. No. Ja prawie, że jestem w stanie powiedzieć, że jestem z tego akwarium zadowolony. Teraz mieliśmy falę upałów w UK i ostatni tydzień był nie do zniesienia, temperatury niesamowite. Woda w moim akwarium tutaj nawet za chyba przedwczoraj zauważyłem 31 stopni. Wcześniej było 28 przez kilka dni. No i nie widzę tutaj jakichś... Znaczy straciłem jedno gurami, ale miałem taki jeden egzemplarz, który miał coś nie halo z okiem. Taki był niemrawy, niezbyt ładny i znalazłem wczoraj jednego gurami gdzieś tam w krzakach już po tamtej stronie świata. Ale nic mi się złego w związku z tą temperaturą bardzo wysoką nie stało. Także no póki co ja <laughs> zrobiłem sobie taką próbę, bo często widzę, że ludzie wrzucają na przykład z butelki z zamrożoną wodą czy coś takiego. Słuchajcie, ja tutaj wrzuciłem 4 wkłady do lodówek podróżnych takich i nie zmieniło to niczego.
W dzień, kiedy miałem tutaj największy upał, najwyższą temperaturę, naprawdę było 30 stopni, wrzuciłem 4 wkłady. Po godzinie chyba te wkłady już wszystkie były roztopione, bo tam jest woda w środku, to można było to sprawdzić, a temperatura się nie zmieniła, więc jeśli chodzi o chłodzenie baniaków, to raczej tutaj inne sposoby byłyby właściwe, ale nie powiem Wam jakie, bo się na tym nie znam. Takich temperaturów. Patrzcie, kurde, jak ja gadam po południu, no. Takich temperatur w tym kraju raczej nie ma, to się bardzo rzadko zdarza. Teraz podobno pierwszy raz od 40 lat takie temperatury były, więc ja się tym na ogół nie martwię. No ale tak jak mówię, tydzień takich temperatur wysokich w akwarium i żadnych złych rzeczy nie ma. Także tyle. No, mówię, co się zmieniło. Nawożenie i ta jedna świetlówka z czterech została wymieniona. Glony były paskudne i glonów nie ma. A tak poza tym, no to jakoś hula to akwarium. I może to jest bieg okoliczności, może to jest konsekwencja tego, co do akwarium wlewane było 2 tygodnie temu lub 3, jak te rośliny teraz wyglądają, ale no takie można sobie na szybko może pochopne wnioski wysunąć, że brak mikro, fajne rośliny i brak glonów. Myślę, że to nie do końca jest tak. Myślę, że to jest, tak jak mówię, konsekwencja tego, co w akwarium się działo 3 tygodnie temu, ale bakopa mi ładnie rośnie. Już się tam wybarwia na różowo prawie na wszystkich łodygach. No, blyksa jest świetna. Mi się bardzo blyksa podoba. Ładnie rośnie. Co tu jeszcze? Rotala bonsai też jest ok. Tu są jeszcze pozostałości glonów. Myślę, że to widać na filmiku, ale to wyraźnie widać, że to są glony już takie obumarłe czy podgnite i one już odchodzą. Alternatera jakoś mi to zaczęła odbijać. Nigdy mi nie rosła w tym akwarium zbyt dobrze, ale ta jest przyzwoita. Mnie czeka teraz podmianka. I tu jest, no ho, ho. Jak się ta roślina nazywa? Dipilis, tak? Dipopilis, podipilis, coś takiego. Nie umiem zapamiętać tej nazwy. Pytałem już o jak się nazywa ta roślina kilka razy i wylatuje mi z głowy, ale mam gdzieś zapisane. No i tyle. No. Tyle mam do powiedzenia. Rośliny, a nie rośliny, szyba, bomb, kuźwa, co ja gadam dzisiaj? Ludzie, ja jestem prosto po pracy, jeszcze trzeźwy. Pylenie szyb. Dalej jest. Dalej jest, ale teraz po prostu chcę pociągnąć jeszcze trochę bez w ogóle mikro. Zobaczyć, czy to pylenie szyb zmaleje. Wydaje mi się, że na szybie tylnej jest dużo wolniejsze. Przednią jeszcze czyszczę tak co 4-5 dni. Tu jest boczna szyba nieczyszczona od tygodnia i wygląda tak. No, ja nie wiem, czy coś zobaczycie tutaj. Jest jeszcze dzień, także Boczna szyba wygląda tak. No więc poczekamy, zobaczymy, co się będzie działo bez mikro. A za jakiś czas, znaczy przemyślę, może jeszcze mi się dzisiaj uda nagrać. To będzie drugi film. Zobaczymy, co tam się w 70 litrach dzieje. Za uwagę Państwu dziękuję. Zapraszam do komentarzy. Pozdrawiam. Hej, hej.